Dzień dobry. Witamy z pięknej, słonecznej Czarnogóry. Za nami Zatoka Kotorska. Piękne widoki, trzydzieści stopni, a my przygotujemy tutaj kultowe danie, które zawsze, zawsze tu smakuje. Nad tym Adriatykiem. Ale, jak mówię, cały czas się uczymy tej kuchni, yy, tej kuchni bałkańskiej i jest tu z nami Anita, która mnie będzie uczyła. Witaj, Anita.
Dzień dobry, Wiesiek. Pola.
Teraz Anita mi powiedziała, że mam to pokroić, ale wcześniej powiem, co do naszego dania będzie potrzebne. Więc przede wszystkim kalmary, które będziemy grillować. Ziemniaki, cytryna, czosnek, pieprz, sól i oliwa. I to jest wszystko takie proste. Anita, jak mam to kroić? Grubo czy cienko, tak?
Aha. Tak, tak, tak.
Słuchajcie, blitwa to jest inaczej burak szpinakowy w Polsce. Jeżeli w Polsce go nie dostaniemy, polecam szpinak do tego dania, ale to musi być.
Uh-huh.
Skroimy w drobne plasterki czosnek,
Aha. Legelőször az olajat fogjuk fölhevíteni.
czyli z tłumaczenia włączamy kuchenkę i rozgrzewamy.
Úgy. Csak éppen megfuttatjuk a...
Tak, już czujemy aromat czosnku smażonego, już jest dobrze.
Uh-huh. Da, da, dobrze, dobrze.
No to więc teraz y, mieszamy czosneczek, który się nam fajnie, fajnie zarumienił.
Uh-huh.
Jeszcze chwilkę, tak?
Uh-huh.
Ciut, ciut.
És most akkor lehet beletenni a blitvát.
I dodajemy blitwę.
Egyébként a blitvát lehet törni is.
O! Anita pokazuje sposób bardziej prosty, czyli bez krojenia.
Egy kis sót teszünk bele.
I pokazujemy, jakie to proste. Dodajemy tylko soli, damy troszkę pieprzu, ciut, ciut jeszcze oliwy.
Ahogy melegszik ez így.
Jak dobrze zrozumiałem po węgiersku, nasza blitwa zaraz usiądzie w garku i będzie jej coraz mniej. Tak wyglądają te przepiękne e, kalmary. E, kalmary były e, wczoraj kupione, świeżo złowione.
Van neki egy ilyen kis, nem tudom mi ez, gondolom, hogy ilyen gerincszerűség lehet ez. Feltétlenül meg kell tisztítanunk a, ettől a fekete hártyától is, ami itt van.
Więc e, blitwa się poddusiła na tłuszczyku. Teraz dolaliśmy troszkę wody, ona zmięknie, a w międzyczasie będziemy grillować kalmary.
Kicsikét meg is sózhatjuk.
Solimy. I teraz oliwa, tak?
De málo.
Anita pokaże ile, pokaż.
Nem semmi hiány.
Wyciskamy spokojnie cytrynę, która to lubi. Anita, nasze danie jest już gotowe. Bardzo proszę, połóż to, jak ty to podajesz w Czarnogórze, żebyśmy wszystkim pokazali.
Wiesiek, ja jestem magik.
Bardzo się cieszę.
E, hát, hogy milyen nagyon-nagyon sok volt a blitva, és csak ilyen picike, picike lett belőle.
Mhm.
Tak. A krumplit, amit előtte megfőztünk, beletesszük a blitvába, összekeverjük. Az se baj, hogy kicsikét összetörjük a krumplit.
O,
Ó,
ja pomogę.
nagyon jó. Készen van.
I tak wygląda gotowe danie. Słuchajcie, ślinka leci. Nie mogę się powstrzymać. Mam tu przygotowany widelec. Ale nic jest.